Cześć, witam Cię na moim kanale i zapraszam na trening Pilates. Położymy się na plecy. Ręce ustaw wzdłuż ciała. Uniesiemy jedną ugiętą nogę, dodamy drugą, złączymy stopy kolana, wydłużymy nasze stopy, jej część grzbietową. Kręgosłup pozostawimy w neutralnym ułożeniu, czyli nasze kolce biodrowe przednie patrzą w sufit. Hmm? Wdechem przeniesiemy ręce za siebie. Z wydechem ręce wrócą wzdłuż ciała. I powtarzamy. Wdech, ręce do tyłu. Wydech, ręce wracają wzdłuż ciała. Gdy ręce przenosimy za siebie, chcemy ciężką klatkę piersiową kłaść na macie. I wydech. I jeszcze dwa. Uwaga! Wyprostuj prawą nogę przed siebie, obniżamy naszą dźwignię, dodajemy wyzwanie i powtarzamy. Ręce do tyłu, wdech, dolne żebra wklejone w matę, wydech, ręce wracają. I jeszcze raz, ręce za siebie, wdech i wydech, powrót, zmieniamy nogi, wdech i wydech. I jeszcze raz, do tyłu wdech. Z wydechem wróć. Obie nogi powędrują w sufit. Duże paluchy skierowane do góry. Ciężkie pośladki leżą na macie. Ciężka kość krzyżowa. I jeszcze trzy razy. Ręce za siebie wdechem. Wydech. Powrót wzdłuż ciała. I dwa. I powrót ostatni raz. I odłóż ręce na macie, ugnij nogi w kolanach, odkładamy stopy. Wyprostujemy obie nogi przed sobą. Ułożymy stopy point, wydłużymy tą jej część grzbietową po duży paluch. Przenieś ręce za siebie, wdech. Z wydechem ręce do sufitu, unieś głowę, odcinek szyjny, stopy flex, roll up. Wędrujemy do góry, do góry, za nasze stopy i tutaj wdech do środkowych pleców. Z wydechem odcinek piersiowy pcha nas do tyłu, odkładając kręg po kręgu kręgosłup. Dół wdech, wyciągnij ciało i góra z wydechem. I do dołu.
I góra. Ręce sięgają w dal za nasze stopy. Wdech do środkowych pleców i do dołu z wydechem wracamy. Ostatnie powtórzenie. Zostaniemy na plecach, wróćmy do leżenia. Ręce odłożymy wzdłuż ciała. I teraz tak, uniesiemy lewą ugiętą nogę. Prawą nogę wciągniemy do sufitu. Hmm. Pozostawiając cały czas neutralny kręgosłup. Nasz odcinek lędźwiowy nie chce tutaj maksymalnie wkleić się w matę. Na lewym kolanie, jakbyśmy mieli taką latarkę, która będzie świeciła cały czas w górę w jedno miejsce. A my prawą nogę wdechem opuścimy nisko do maty, a z wydechem wciągamy. Opuść wdech. I góra wydech, aktywny wydech. I wydech. Jeszcze dwa. I ostatni. Zatrzymaj nogę w suficie. I teraz noga powędruje do zewnątrz, wdech. Pamiętaj o latarce na lewym kolanie. Z wydechem wciągnij. Do zewnątrz wdech. I wydech wciągnij. Jeszcze dwa. I powrót. Ostatni. Zatrzymaj w suficie. I teraz noga powędruje do zewnątrz, nisko do maty i wciągniemy ją z powrotem w sufit. Zatoczymy jeszcze trzy koła. Do zewnątrz, nisko do maty i wciągnij. Moja noga, mięśnie już drżą. Dochodzi do głębokiej aktywacji. Ostatnie powtórzenie. I pięknie uginamy nogi. Odłóż. I zrobimy zmianę. Najpierw uniesiemy prawą, latarkę przekładamy na prawe kolano, które świeci w górę w sufit. Unieś lewą wyprostowaną nogę, podłuży paluch i noga nisko do maty, wdech, wciągnij ją z wydechem. Opuść wdech i góra wydech. Jeszcze raz. Zatrzymaj w górze. Noga wędruje do zewnątrz na wdechu, z wydechem ją wciągniemy.
I jeszcze raz. Pięknie. I noga wędruje do zewnątrz, nisko do maty i wciągniemy ją z powrotem do sufitu. Do zewnątrz, nisko do maty i góra. Jeszcze dwa powtórzenia. I ostatni. I pięknie odłóż obie nogi. Luz w ciele. Hmm, pięknie. Złapiemy się pod udami. Przez kołyskę przejdziemy do siadu i przejdziemy na nasze przedramiona. Łokcie ułożą się pod barkami. Obie nogi do pozycji stołu. Nasze plecy nie chcą być takie rozluźnione. Tutaj jest aktywny tułów, aktywny brzuch. Kolana uniesiemy w jednej linii, stopy w jednej linii z naszymi kolanami. Hmm? Wdechem wyprowadź jedną nogę przed siebie nisko do maty. Z wydechem wróć. Druga. Wydech, powrót. Wdech nosem. Wydech, wciągnij. Hmm, zrobimy jeszcze po razie. I powrót. I teraz złączymy nasze stopy kolana i wysuniemy obie nogi do przodu. Wdech. Z wydechem wciągamy. Wysuń wdech nosem. Wydech wciągnij. Jeszcze trzy. Wdech. Wydech, wróć. I jeszcze dwa. I ostatni. Odłóż stopę na matę. Stopy na matę i nogi powędrują do przodu. Cały czas w poncie wydłużona część grzbietowa. Nadal jest, jesteśmy w serii na brzuch. Z wydechem wysuniemy prawą nogę przed siebie, przed siebie, jakby ktoś nas za nią pociągnął. Wrócimy wdechem. Lewa ręka przed siebie, wydech. Jak najmniej używając tej drugiej. Tutaj siła nam wychodzi z brzucha. I naprzemienny ruch. Powrót. I przód. I powrót. I cztery. I trzy. Powrót. Dwa. I już ostatni. Dobrze. Lewa ręka zostanie. Dodam prawą i kręg po kręgu spłyniemy na matę. Przenieś ręce za siebie wdechem i z wydechem wrolujemy się do siadu. I przechodzimy Do ćwiczenia, do piły. Kolejnego ćwiczenia pilatesowego. Nogi rozstawimy trochę szerzej niż biodra. U mnie to jest szerokość maty. I ustawimy stopy flex. Pięty patrzą do przodu w dal. Dłonie powędrują na potylico szyję. Hmm. Wydłużmy swój odcinek lędźwiowy, piersiowy, czubek głowy wysunięty jest do sufitu. Wdechem skręcimy się do prawej strony. Z wydechem wracamy do centrum. Lewa. Wdech, wdech, wdech. Wydech, wracasz. I wykonujemy naprzemiennie, skupiając się na skrę- skręcie w naszej talii, w odcinku piersiowym kręgosłupa. Nasze pięty tutaj są wklejone w matę. Miednica pozostaje stabilna i powrót. I teraz skręcimy się do prawej strony. Nasz lewy łokieć będzie chciał powędrować do przodu, prawy w sufit, wróć do prawej i przed siebie do centrum. Lewa strona skręt. Pogłębiamy, wróć do lewej i przed siebie. Zrobimy jeszcze po razie na stronę. I super. Dobrze. Połączymy nasze nogi, zbliżymy je do naszego tułowia od środka. Złapiemy za kostki bądź piszczele. Chwyt tutaj dość mocny, bo te nogi już nie będą chciały się wydostać spod naszych dłoni. Kolana ustawmy szerokość naszych barków. Aktywny brzuch. Stopy point i unieśmy je nad matę. Już łapiemy stabilizację. I z wydechem postaramy się wyprostować obie nogi w kolanach. I wdech, wróć do pozycji wyjściowej. Wydech, góra. Wróć, wdech. Spróbujemy jeszcze dwa razy. Góra, wydech. Wróć wdechem i już ostatni raz. I powrót. Pięknie. Położymy się na brzuchu, przechodzimy do leżenia przodem. Hmm. Nasze dłonie blisko tułowia, palce na wysokości naszych piersi. Jeśli możemy, łączymy pięty. Ściskamy je jak magnesy, które się przyciągają, aktywując wewnętrzne uda. Hmm. Brzuch chce być nad matą, tak samo nasze żebra. Wdechem uniesiemy górną, środkową część naszego kręgosłupa. Oderwiemy obie dłonie od maty, odłożymy dłonie, odłożymy ciało. I wdech.
Unieś dłonie, opuść, z wydechem wróć. Cały czas starając się trzymać blisko przy sobie pięty i brzuch unosząc nad matą. Wdech, unieś, oderwij obie dłonie i opuść. Jeszcze dwa. I ostatni. Pięknie. Dłonie powędrują pod nasze czoło, ale te dłonie będą chciały się troszkę rozejść. Jedna nie będzie na drugiej. Tam tylko nasze opuszki będą się ze sobą łączyły. Łokcie szeroko. I znów brzuch nad matą. Żebra tak samo. Wdechem uniesiemy górną, środkową część ciała razem z rękami. Ręce powędrują do zewnątrz i wydech, powrót. Wdech, góra. Wydech, wracamy. Podczas wykonywania ruchu, unoszenia się i powrotu, czubek głowy ciągnie nas w jedną stronę, a stopy w drugą. Mamy wydłużone całe ciało. Góra, wdech, wydech, wracamy. I jeszcze. Zrobimy jeszcze cztery. I już ostatnie powtórzenie. Dobrze. Odepchniemy się od maty, przejdziemy do pozycji rest position. Pośladki przełóż na pięty, dłonie blisko przed naszymi kolanami, plecy w kształcie literki C. Spójrz na swój pępek, na swój brzuch i oddech pokieruj do środkowych pleców, pięknie rozciągając mięśnia międzyżebrowe, ciasne przestrzenie. Głęboki wdech nosem. Na wydechu rozluźniamy nasze ciało. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech, luz. Wspaniale. Wracamy do siadu na macie.
Hmm. Wyprostujemy obie nogi przed sobą i ustawimy je w pozycji flex. Pięty patrzą do przodu w dal. Dłonie powędrują na potylicę szyję. Mamy długie plecy, jakby od naszej miednicy przez cały kręgosłup po czubek głowy do sufitu przechodził sznur, który nas wydłuża. O prostych plecach z bioder wychylimy się tył, tutaj żebra w siebie, idziemy kształt literki C, brzuch jest cały czas aktywny i czubek głowy ciągnie nas do stóp. Wrócimy, kręgosłup neutralny. Pochyl się, mamy rant i czubek głowy do stóp. I kontynuujemy. Idziemy do tyłu, plecy rant i czubek głowy ciągnie nas do stóp. Powtórzymy jeszcze trzy razy. I już ostatni. I pięknie. Dobrze. Złapiemy się za naszą prawą stopę. Ślizgamy piętą po macie, przyciągamy ją do klatki piersiowej i wyprostujemy piętą w kierunku do sufitu. I od razu wydłużamy obie talie. Cała nasza tylna taśma jest długa. Ugnij, wróć, czubek głowy ciągnie nas do stóp, do przodu i powtórz. Uginamy nogę w kolanie, wyprostuj równocześnie, wydłużaj obie talie i jeszcze raz uginamy, wyprostuj nogę przed siebie, czubek głowy ciągnie nas w przód. Ostatni i teraz już zatrzymamy. Lewa dłoń przechwyci stopę, prawa z boku, jeszcze wyżej, jeszcze dłuższe talie, wdech. Z wydechem do tyłu, jeszcze tak odepchnij się od maty, od podłogi, wróć wdech, wydech tył. Jeszcze raz, do przodu wdech, do tyłu z wydechem. Prawa ręka wraca na stopę, ugnij nogę w kolanie, wyprostuj przed siebie. I zobacz, jak twoja prawa noga jest dłuższa już od lewej. Magia w naszym ciele. Dobrze, piękne rozciągnięcie, wydłużenie ciała. Łapiemy za lewą stopę, czas na drugą stronę. Suniemy piętą po macie, prostujemy, wydłużając tylną taśmę i powtórz. Ugnij do przodu, czubek głowy, żebyśmy nie ciągnęły czubkiem głowy do dołu, tylko przed siebie. I jeszcze ugnij, wydłuż, wróć i zrobimy to jeszcze raz.
I zatrzymamy teraz prostą nogę. Przechwyci ją prawa dłoń, lewa z boku. Przed siebie. Wdech. Wydech do tyłu. Odepchnij się. Myśl o długich taliach. Wróć wdechem. I wydech. I zrobimy jeszcze raz. I lewa dłoń wróci na prawą stopę, ugnij nogę w kolanie i dodaj do prawej. Teraz mamy równowagę w naszym ciele. No dobrze. Zostaniemy sobie w siadzie. Wyprostujemy, tak żeby stopy nie były pod kolanami, dajcie je troszeczkę do przodu. Wyprostujemy prawą nogę w kolanie i tak ta noga jest blisko drugiej. Możemy nawet złączyć te kolana. Daj ręce przed sobą, barki rozluźniając. To wszystko się dzieje w tym naszym powerhouse, w naszym brzuchu, wewnętrznych udach. Weźmiemy wdech do środkowych pleców. Z wydechem odcinek piersiowy, przednie żebra pchając w tylne, odkładają kręgosłup na matę. Przenieś ręce za siebie wdechem. Z wydechem wrolujemy się z powrotem. Spójrz nad stopę, wdech, powtórzymy. Do tyłu wydech, wydech, przenieś ręce za siebie. Góra, wydech. Hmm? Zatrzymaj się tutaj. Zmienimy nogi, weźmiemy wdech, środkowe plecy, wydech, wracamy na matę, przyciągnij ręce za siebie, wdech. I góra, wydech, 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 wydech. Spójrz nad stopę i jeszcze raz. Wydech, idziemy do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Wdech i góra, wydech. Znów oczywiście zatrzymamy się na górze, dodamy prawą nogę. Mamy pełnego teasera, nogi zostają, a my idziemy na matę do dołu, ręce za siebie, wdech. Z wydechem góra, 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 góra. Spójrz nad stopy, wdech i teraz z wydechem odłożymy i górną, i dolną część ciała jednocześnie. Okej, dobrze. Przejdziemy do leżenia na brzuch. Znów. Przejdziemy do swimmingu. Nogi rozstawimy tym razem szerokość naszych bioder. Ręce szerokość barków do przodu. Ok. Spojenie łonowe chcemy wkleić w matę, a brzuch znów chce się nad tą matą unieść. Tak samo przednie żebra. Uniesiemy górną, środkową część ciała. Czubek głowy ciągnie w jedną, stopy w drugą. Uniesiemy prawą rękę, lewą nogę.
Przeniesiemy teraz prawą rękę za siebie, spójrz za dłonią, wróć, opuść kończynę. Druga strona. Lewa ręka, prawa noga, unieś. Ręka do tyłu, spójrz za tą dłonią, wróć, opuść. Powtarzamy. Przeciwne kończyny, góra. Twist. I wróć, odłóż. I zrobimy ostatnie trzy powtórzenia. I już ostatni raz. I opuść. Odepchniemy się od maty. Usiądziemy sobie pośladkami na piętach, jeśli ta pozycja jest oczywiście dla Ciebie komfortowa. Spleciemy dłonie za plecami. Oddalimy je troszeczkę od tych pośladków. Spojrzymy delikatnie w górę, możemy zamknąć oczy. Barki chcą się od siebie oddalić. Tak samo nasze obojczyki. W tej pozycji weźmiemy dwa, dwa głębokie oddechy. Dobrze, rozplatamy dłonie. Kolana powędrują szerzej niż nasze biodra, stopy do środka i skręcimy się od razu do prawej strony. Odłożymy klatkę piersiową, wyciągnijmy lewy bok tułowia i w tej pozycji również wdech i wydech. I powędrujemy do drugiego boku. I powtarzamy głębokim oddechem. Wróć do centrum, do środka. I na tym zakończymy nasz dzisiejszy trening. Dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że Ci się spodobał. Jeśli tak, bądź jeśli chciałabyś coś dodać, napisz komentarz, daj coś od siebie. Dziękuję i do zobaczenia.